W tym odcinku przetestujemy sobie Wojanka Pomarańcza-Brzoskwinia. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę, jest to Wojanek. Narysowanego Wojana. Napisany smak, jest to pomarańcza brzoskwinia. Informacja, że jest bez substancji konserwujących. Pojemność jest to pół litra. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informacja, że produkt się przetwarza, żeby po wypiciu tą butelkę wyrzucić. Kod kreskowy i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia. I nalania produktu. Tak jak widać, się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, on taki pomarańczowy kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Nie rozumiem, czemu jest taki hype na to. Smakuje to jak rozwodniony Tymbark o tym smaku. Nie jest to nic specjalnego. Tutaj macie cenę, jest to 4,99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma słodkawy pomarańczowy smak. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest ciężko dostępny. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na średnią, ale zasłużoną ocenę 5 na 10, ponieważ dupy nie urywa. W tym odcinku to na tyle i do następnego.